Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Razek, a to jest odcinek informacyjny na moim kanale, więc może nie przedłużając, będę mówić tutaj o bardzo ważnych sprawach a propos moim kanale i co zamierzam zmienić na moim kanale i tak dalej. Więc pierwszą sprawą jest to Skype. Zmieniam Skype'a, ponieważ tutaj na tym Skype'ie mam bardzo dużo osób, z którymi w ogóle nie rozmawiam i nawet nie wiem, czy to są moi widzowie, a ja chcę na moim Skype'ie mieć prawdziwych widzów, więc jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, popisać jakieś pytania lub coś w tym stylu, to możesz dodać mnie na Skype'a. Oczywiście Skype'a będziesz miał na dole w opisie, więc możesz mnie dodać. Na tym Skype'ie będę przebywać coś tak, no codziennie po kilka godzin. Czasami robię tak, że komputer mam odpalony i na Skype'ie mi nie ma, więc jeżeli bym nie odpisywał, tak, że mnie przy komputerze nie ma, ale komputer jest odpalony, ponieważ w tym czasie mogę, nie wiem, przesuwać jakiś film lub coś renderować. Ok, druga sprawa są to live streamy na YouTubie. Jak zapewne wiecie, live streamy były na moim kanale, były to live streamy przez Hangout. Teraz dzięki partnerowi od RPM-u, RPM udostępnił mi live streamy, także niedługo będą się pojawiać live streamy z różnych gier, na przykład z Minecraft, na przykład z BF-a. Także no możecie się spodziewać czegoś fajnego. Mogą też się pojawić również live streamy z Ace of Spades, ponieważ zakupiłem sobie pewną wersję Ace of Spades. No i na przykład Slendera, Amnezji lub coś w tym stylu, także mam nadzieję, że te live streamy będą ciekawe. Wszystkie live streamy będę oczywiście zapowiadać na Facebooku, na moim fanpage'u, który też znajdziesz na dole w opisie, także gdybyś mógł dać lajka, czyli lubię to, będziesz na bieżąco ze wszystkimi informacjami, co się dzieje na moim kanale. Teraz chyba najgorsza rzecz, wytłumaczenie, dlaczego nie było filmów. Nie było filmów, ponieważ coś się stało z moim komputerem, nie wiem dokładnie, co się stało, ale teraz śmiga jak ta lala. Nawet jeszcze lepiej przed... No w ogóle jeszcze lepiej działa. Poczekajcie, teraz się napiję troszeczkę. O, nie mam picia, zajebiście. <laughs> I teraz, dlaczego nie było filmów? No to już powiedziałem. I teraz mam do was pytanie, naprawdę bardzo ważne pytanie, ponieważ pewien użytkownik na Skype'ie zapytał się, czy nie potrzebuje jakiejś paczki modyfikacji. No ja powiem, no dobra, no to spoczko, zrób mi tam jakąś paczkę, zobaczę, o co chodzi. No i ten użytkownik zrobił tą paczkę modyfikacji, za co mu naprawdę bardzo jestem wdzięczny. I teraz pytanie, czy chcecie serię z modyfikacjami Nie pamiętam dokładnie modyfikacji, ale modyfikacje są naprawdę zajebiste, także jeżeli byście się zgodzili, to naprawdę odcinki będą chyba nawet codziennie. Także wpiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie o takiej nowej serii na moim kanale. I teraz a propos serii, także do tej serii z modyfikacjami piszcie w komentarzach i napiszcie też w komentarzu, jak ta seria by mogła się nazywać, bo ja jakoś nie mam pomysłu, więc to wszystko zależy od was, jak ta seria będzie się nazywać i w ogóle czy ta seria będzie. I teraz a propos serii. Jeżeli pojawi się, bardzo bym chciał, żeby się pojawił ta seria z tymi modyfikacjami, to będę miał trzy serie na moim kanale. Będzie to oczywiście seria z modami, będzie to Antfarm, który niedługo też się pojawi, i będzie to seria z różnych gier, czyli nie na przykład z Minecraft, tylko na przykład jak to było poprzednio z Ace of Spades. Następny odcinek planuję z Battlefielda zrobić, na przykład z jakimś moim widzem. Także to będą główne moje trzy serie na moim kanale, a jeżeli wy się nie zgodzicie na tą paczkę, to ja spróbuję coś bardziej kreatywnego. A, i oczywiście jeszcze będzie seria do mnie, do Poznania. Na razie piszecie mi na Skype'ie, na prywatnych wiadomościach, kiedy nowy odcinek, bo się nie możecie doczekać. Odcinków nie będzie, dopóki nie przyślecie mi jakiegoś domku, ponieważ no troszkę się zawiodłem, ponieważ myślałem, że będę miał troszkę tych domków. Poczekajcie, teraz sobie naleję, no nie powiem co. <laughs> Nie, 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 nie piwo ani nic w tym stylu, tylko czarną wodę. Poczekajcie, teraz się napiję, teraz może być takie troszkę szumy. A, dobra. Od razu lepiej. Zaschło mi troszkę w gardle. Także przysyłajcie mi domki do serii Do mnie do Poznania. Odcinek Do mnie do Poznania powinien się pojawić dość... Może nawet dzisiaj, może nawet jutro się pojawić, który będę budować swój domek. Oczywiście będzie timelapse, jak będę budować swój domek, ponieważ chcę wam pokazać, co ja potrafię robić z domkami. Także to wszystko na temat serii. I to chyba wszystko, co mam wam do powiedzenia. Dziękuję wam oczywiście z waszej strony za motywację, ponieważ dochodzimy już coraz więcej łapek do góry. Jest to już minimum po 15 łapek do góry pod każdym filmem. Czasami dochodzi do 20, czasami nawet do 30. Ekran mi zgasł. Myślałem, że mi laptop padł. <laughs> Także jestem wam bardzo wdzięczny za taką motywację. Więc no ja się z wami żegnam. Piszcie, co wy na ten temat sądzicie. Wszystko, co tutaj powiedziałem. Piszcie na temat... Przepraszam. Piszcie na temat paczki, piszcie na temat tych serii i tak dalej. Także ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie. <laughs> Przepraszam, o Jezus, mi teraz odbija się. Więc dziękuję wam za wszystko. Ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia w następnym odcinku z czegoś tam, nie wiem, z czego będzie, prawdopodobnie będzie to do mnie do Poznania, więc spotykamy się w następnym odcinku z czegoś tam. Także trzymajcie się, no i cześć.